Kałuża!
No to Ewerek, opowiedz mi o tych rajdach.
No teraz skrę... To skręcimy, poczekaj jeszcze mamo, skręcimy tutaj.
Te rajdy są były takie fajne.
Ewik,
Takie fajne były.
Przede mną jechał um, Kajetan Kajetanowicz.
okej. Patrz tam.
O tak?
Mhm.
To przed tobą czy za tobą?
Przed tobą.
Za tobą.
Przede mną.
No, za mną. Mhm.
Patrz, gdzie jedziesz, hej.
Przede mną.
No, to opowiadaj, ja cię słucham.
Widziałem go swojej, swojej, o takiej matce.
Mhm.
Co tylko widziałem? Nie pośpieszę, tata.
Tata wolniej.
Trochę szybciej.
Jezu, jakie ma gorące rączki. Pokaż drugą rączkę.
Bo takie wcześniej było.
Poproszę o kiciu.
Swoją pomocą mogę.
Mhm, patrz.
To teraz stań na chwilkę. Czy tata, tata Ewik?
Ale puste tory.
Nie jest piciu, możemy jechać, tak?
Samochodziku jest.
Proszę. Jedź, samochodziku.
Mogę skleciej. O tutaj.
No dobra. Uwaga, włączyć się. Okej, możemy jechać.
Jedziemy tutaj.
Mhm.
Prosto, prosto, prosto i nie skręcamy.
Mm, jedziemy na kałużę. No i co, Ewik, miałeś mi opowiadać o tym rajdzie.
Ale no to powiadam.
O tym wyścigu. To opowiadaj.
Byłem na nim i później wysiadłem z samochodu
Aha. Aha.
Patrz na drogę, Ewik, Ewik.
z keblaku. Ale
Aha.
później patrzyłem, jak Kajetan Ka, Kajetanowicz jedzie.
Patrz, gdzie jedziesz.
I pomachałeś mu?
No.
Skręcamy tu.
A Kajetan Kajetanowicz co powiedział?
Jak się kierunkowskaz włącza, pamię wiesz, pamiętasz? Ewik? Nie tu.
Nie, nie, nie.
Tu, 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 tu. Tu w dół. To jest w, w tamtą stronę, a to jest w tą stronę, właśnie tu, gdzie skręcamy.
No i opowiadaj dalej.
Okej.
Co ten Kajetan Kajetanowicz zrobił?
Okej. Też znowu kierunkowskaz.
A jaką?
No, na dół, w dół.
W dół.
Okej.